Pablo, zamknij oczy.
No, i co?
Otwieraj.
Wczuj się, że... Wyobraź sobie, że jestem Hanią.
Kurwa, weź mi!
<laughs>
Już obok siebie nie usiądę, kurwa. Teraz się będę bał.
Dobra, całowane było?
Nie, nie, no.
Było. Kradzione samochody były?
Nie było.
Były.
Nie było całowane. Policzek tylko.
Było?
Nie było.
Nie.
Będzie dopiero.
Policzek.
Za szyję było łapane, całowane.
Ale to dlatego, że samochód kupiliśmy. W sumie kupiłam wysiadkę.
A, to dlatego,
Co kupiłaś? Siadaj, ty babo.
Wysiadkę!
Jak ja za to zapłaciłem.
dlatego.
No długa historia, no.
Siadaj.
Nie,
Długa historia,
Siadaj.
wysiadka, wysiadka.
czyli dlatego, że pani kupiła samochód, to było całowane, tak?
Nie, siadaj, bo chcesz się nacieszyć. Siadaj.
Nie było całowane, był policzek.
A co było?
Policzek.
Co? No ja nie.
Nie liczy. Policzek się nie liczy, policzek się nie liczy.
No to jest pani facet, czy nie?
Nie. Przyjaciel?
Uuu.
Nie.
Łącz, bracie, łączę się z tobą w bólu. Friendzone, kurwa. Chłopie GTR-a kupił. Nie, to przyjaciel. O, kurwa! Kradzione jest!
Chujej na łeb.
No hit, kurwa. Proszę panią, ja naliczyłem tak. Dwa czerwone, przekroczenie prędkości.
Dobra, pan już się zamknie, naprawdę. Pan nie pomaga w tym wszystkim, naprawdę.
No ale to sam...
Pana komentarze były zbędne co do tego.
Ale sama pani go wjebała we friendzone. Proszę panią! Halo! Moment! <laughs> Już nie skończyłem, kurwa. Moment, moment! Chwila, chwila! Halo! Halo! O, przepraszam.
No i pan płaci, no i super, nowy dopiero.
No dobrze, zapłacę, ale to pani go wjebała we friendzone, a nie ja.
Nie wjebałam go w friendzone, to, że powiedziałam, że jesteśmy przyjaciółmi, to nie znaczy, że go ten...
No friendzone jak nic, przecież kupił
Dobra, Krzysiu, wysiadaj z tego skradzionego samochodu.
pani GTR-a, kupił pani GTR-a,
Nie no, nie chcesz ze mną rozmawiać tak, to eluwa, tak?
Nie, nie, to ja go
a pani go wjebała we friendzone.
A jesteś może z Jenkinsem na patrolu?
kupiłam. Ja go kupiłam.
A, czyli pani go kupiła.
Tak, ja go kupiłam, swoje pieniądze.
A no to chuj z nim! Dobra, kurwa, się pani nie przejmuje.
Nie jestem w pracy, więc zadaję pytanie, czy jesteś Jenkinsem, tak?
No.
No.
<laughs> Bo nie mam numeru. No kurwa, weź tym pisikelu.
<laughs> No ale że jest? Ale łatwo, o Jezu, jak łatwo. <laughs> Seu niezdawane będzie. O ty kurwa!
Co się dzieje?
Zajebałeś sam, tak wysiadałem i chuj. Połamany jestem. Nie, nie wybaczam ci.
Wybacz mi.
Nie, nigdy.
Wybacz mi.
A Lovren jest do wyjebania. Ała.
Wybacz mi.
Nie, do wyjebania jest Lovren. Ała.
Wybacz mi.
A, żartowałem, nic mi nie jest.
To co? Ruszamy to myjnie czy nie? Jest blisko.
Teraz?
No jedziemy na Families, kurwa, patrzymy, czy ktoś tam jest, jak nikogo nie ma, to wpierdalamy się na myjnie, ogłoszenie, kurwa, na...
I znowu przyjadą jakieś kurwa te służbowe pikacze tam i powiedzą, że to jest kurwa ich myjnia, ty. Ty mnie słyszysz tym Georgiem, czy mnie nie słyszysz? Ziemia, tu ziemia, tu ziemia, mamy kontakt,
Halo, policja.
Haro.
halo.
Policja.
Haro.
Halo, halo, proszę pana, tak, halo.
O. A.
O.
Uhu.
No i przyszły jakieś kurwa kondony i popsuły.
Ale i stajenka była, zwierzaczki były, ludzkim głosem mówiły.
O. To od Jokera szło zrozumieć?
Ja pierdolę.
No bo jak zwierzęta tak mówiły, to co? O Jezus.
To uspokój się już, kurwa.
Kaciarz. Kaciarz, uspokój się.
<laughs> Pierdolę. <laughs> Kurwa. Ja już, mnie brzuch boli, ja już się nie śmieję, pierdolę. Koniec kurwa z tym.
Ale nie wyłączył.
Pierdolę!
Słyszycie?
O!
O, siema, co tam, kurwa?
Jak sklep.
Cześć.
Fajnie mnie słychać?
Tak.
Zajebiście.
O kurwa.
Robimy peso z mangolinę, kurwa, zielone, kurwa, dolarki, myjnie trzeba ogarnąć, uuu, takie tego typu rzeczy były.
No to jedziemy dalej.
Jak się wkurwiłem. Pierdolony, kurwa, a
Ale to myjnie to chyba by trzeba było wykupić, nie?
chuj z tym wykupieniem, może na parkingu możemy myć.
Giorgio, ale ty musisz się trochę... Ty musisz się tak trochę uspokoić, bo ty momentami jesteś tak rozmowny, że się do słowa nie da dojść. No się uspokój. To jedziemy?
<laughs>
A nie wkurwiaj mnie nawet.
Tyle pierdolisz, że już kurwa. Od pół godziny to kurwa nikomu się nie dałeś zdanie wpierdolić.
Nie masz was. Dobra, wracając do tematu. Macie lepszy pomysł na wieczór niż ogarnianie tej myjni, kurwa?
Nie.
Nie, jedziemy, chodź.
Tak myślałem, zapierdalamy.
Ale się drzesz.
A teraz jakoś turbo.
A gdzie zapierdalamy?
Nie wiem, no. <laughs> Oni gdzieś zapierdalają, no.
Dobra, to ja wsiadam w Pikachu, też zapierdalam.
Liny chcecie?
Znaczy ja nie mam jak na linię, więc...
Droga usunę.
Będzie potrzebna laweta bądź holownik, potrzeba wyjąć wrak samochodu z...
Dobra, to jakbyś trochę się obniżył, to ja
O mój Boże! Nic panu nie jest?
Nie, jest w porządku, spokojnie. O mój Boże, nic panu nie jest? Co tu się stało, droga obywatelko?
Co się stało? Chcieliście się nawzajem ratować, się skończyło się, widzi pan jak się skończyło.
Czy są najebani?
Nie.
Nie pili Tatry?
Nie pili. Co to Tatra?
Dobrze. Dobrze. Tatra? Piwsko.
Si. A, rozumiem.
No. Będziemy teraz tutaj robili akcję ratowniczą. Kto wzywał helikopter? Pani, tak?
Si.
150 tysięcy dolarów za 5 minut postoju jest ogólnie. Stoimy tu już 7,5 minuty, także...
Słucham?
Faktura, przelew.
Słucham?
Proszę?
Oj, Janek, dobra. Tej... Wyższa konieczność.
Proszę?
Wyższa konieczność, to nie ludzie muszą być ratowani.
No, może być też wyższy priorytet faktury, przecież nie ma problemu.
Żeby kobiecie dawać fakturę przerażonej. Ja dzwoniłam tylko do jednak.
Dzwoniła pani przerażona? A to zmienia postać rzeczy. W takim razie 100 tysięcy dolarów za pierwsze 5 minut. Następne 5 minut darmowe. A pani coś potrzeba? Jakieś wkucie w żyłę, coś tego? Ubezpieczenie, Coś tego?
Nie.
No, dobra, dobra.
Nie,
Okej.
O.
Pani się nie martwi, będzie git.
Mhm.
Tutaj ma pani najlepszego medyka.
Z panem wszystko w porządku?
No tak.
Bo pan taki też rany widzę ma.
Gdzie?
No w ręce.
Jeszcze mam takie
Proszę panią, po prostu tańczyłem dzisiaj przed służbą, to jest kobietą, która miała po prostu...
Dobra, idę zobaczyć.
Tak wyszło.
Rozumiem.
Wczoraj oglądaliśmy film z małżonką i chłop tańczył z babą na parkiecie i ona miała okres i mu całe spodnie, no. I po prostu kończyliśmy oglądać, bo po prostu... Ja po prostu byłem zniesmaczony po prostu.
Co ty mi kurwa kobiety płosisz?
Cześć, gadam z nią. Co tam
Gadam, że okno ci kupi kurwa.
Chcesz może kupić okno?
Ja pierdolę.
Nie jesteś zainteresowany. O ty kurwo. A i powiedziałem co?
Uważaj! Wstała!
Wow! Wow! Jepie stary.
Giorgio, masz klamkę?
No dobra.
No mama, co?
Bo gruba na człowieka znokautowała.
Co? Czekajcie dziewczyny, bo tam kurwa.
Dobra, to chodźmy, pojedziemy się przebrać.
Ta, jest sytuacja.
No chodź, chodź, chodź. O, jepie prawusa.
Ej, co jest grube? Uspokójcie się. Halo!
O kur...
Mija znokautowała. Odsuń się, odsuń się to... Dobra.
O kurwa, przygniotła Miję.
Mija! Kurwa, dusi się! Czekaj, czekaj! To nie takie proste, jak ci się wydaje, chodź tu, kurwa!
Kurwa,
Ja nie mogę, kurwa, co tu się odpierdala. Dzięki za followa.
Dobra, jest, dawaj, dawaj, ciągnij.
Kurwa, nie ona będzie miała paraliż częściowy.
Ja Przecież gruba ją przygniotła, czujesz nogi?
Siemaneczko, dziękuję za followeczkę.
Dzień dobry.
No nie, no nie pierdol farmazon.
Leci, leci.